Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Anywhere I would have followed you. say something i'm giving up on you and i am feeling so small it was over my head i will not feel at all and and I Stumble and fall I'm still learning to love, just starting to crawl. And I'm, and I'm saying, saying goodbye. goodbye. Say something. Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy. Popłakałem się, luferku, jesteś najlepszy. Ale było super, Tina! jestem udało się. No. Ja. Masakra. Dzięki, chłopaki i, i Teu! Dzięki, no problemo! A teraz prosimy o zdanie, Jerzy. Zakochałem się w was. Muszę cię ściskać. E, co? Tak muszę to zrobić. Chodź tu do mnie. No, chodź. O, a, a, dziękuję dziękuję, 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 dziękuję. No, ferku dostajesz szóstkę z Polaka. Jestem na tak. Yeah. Kochani, jesteśmy już po szkolnym, mam talent. W sensie, jeszcze nie jesteśmy po szkolnym, mam talent. Jesteśmy taki, jakby w zaburzeniu czasoprzestrzennym. Tak, dzisiaj, właściwie to teraz, zagłosujecie. Tak, kochani, wy zagłosujecie. Wy zagłosujecie na kogo, kto wygra. I od razu z góry mówię, kochani, chciałem, żeby ta decyzja, którą podejmiecie, była obiektywna. A co to znaczy, luferku? Obiektywna to znaczy taka, że nie idziecie na przykład za tym, że ja muszę na, na luferka zagłosować, bo to jest mój ulubiony youtuber. Nie kochani, nie w taki sposób. Chciałbym, żebyście zagłosowali w taki sposób, gdzie oceniacie kto według was, według was zrobił najlepszą piosenkę. Tak, jeżeli wam się bardziej podobał kaczucha, a na przykład mniej go lubicie ode mnie załóżmy, to zagłosujcie na kaczuchę, nie na mnie. Nie głosujcie na mnie dlatego, tylko że mnie lubicie, bo chciałbym, żeby to było sprawiedliwe. Naprawdę z całego serca chcę, żeby to było sprawiedliwe, więc nie głosujcie na mnie ze względu na to, że mnie subskrybujecie, ze względu na to, że to jest na moim kanale. Tylko głosujcie obiektywnie, kochani, czyli sprawiedliwie, jeżeli na przykład bloki i tak dalej, według wszystkich widzów, którzy zagłosują, bo to chodzi o większość, wygra, no to wtedy wygra bloki. Nie ja. Nie chodzi o to, żebym ja wygrał, nie chodzi o to, żebym ja i Natka wygrali. Chodzi o to, żeby naprawdę sprawiedliwie zagłosować. A jak zagłosować, kochani? Na początku zostawcie łapę w górę, potem zostawcie subskrypcję, oczywiście. No i napiszcie komentarz, kto według Was powinien wygrać. I uwaga, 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 teraz najważniejsze, w prawym górnym rogu wyskakuje Wam ankieta, na kogo macie zagłosować. Kliknijcie na telefonie lub na komputerze, na kogo chcecie zagłosować. Naprawdę, kochani, proszę Was! Obiektywnie, obiektywnie, obiektywnie ten występ, który podoba Wam się najbardziej, zagłosujcie na niego, a najlepiej byłoby, żebyście obejrzeli poprzednie odcinki i tak dalej, jak to wyglądało. Tak, dokładnie tak. Chyba tyle, chyba tyle. Jutro o 9.30 ogłoszenie wyników, więc napiszcie komentarz. Luffer będę jutro o godzinie 9.30 na odcinku z wyników. To przypnę wam oczywiście Serduko I jutro też kochani o 9.30 macie niespodziankę Macie zapowiedź piosenki Żywa śmierć i zapowiedź serii Minecraft cała prawda, więc koniecznie musicie być Tak musicie być, bo jutro Naprawdę macie epicką zapowiedź Chyba tyle, zostawcie łapkę w górę Myślę, że 15 tysięcy łapek w górę Bez problemu dacie radę wbić Dziękuję za odbiór dzisiejszego filmu Po dwóch godzinach jest już prawie 30 tysięcy Wyświetleń, kocham was I głosujcie jeszcze raz, jeszcze raz Jeszcze raz, jeszcze raz Napiszcie, czy Wam się podobał ten maraton, te piosenki, wszystkie. I uwaga, po raz pierwszy wrzuciliśmy punktualnie odcinki, i nawet o jeden za dużo. Tak, bo ten odcinek, który oglądacie, jest odcinkiem trochę nielegalnym, bo miał go nie być w planach. No, więc widzimy się jutro o godzinie 9.30 i uwaga, dzisiaj o godzinie 20 na live, więc napiszcie komentarz. lufer będę o godzinie 20 na live fabularnym z Minecraft Domu. To przypnę Wam serce. Nie przedłużam wam, dziękuję wam z całego serca, kocham was Wszystkie występy macie w opisie filmu Trzymajcie się i pa pa